Nic mi nie Mnie mówisz. uspokój się. Jak mam spokojnie patrzeć na podobne zaniedbanie? Nie wiedziałam, kim on jest. Myślałam, że to kolega Selsa. Dopiero kiedy zobaczyłam jego zdjęcie w gazecie, powinnaś była mi o tym powiedzieć. Niepotrzebnie się pani donosi. Paloma mi o wszystkim powiedziała. Niewątpliwie pani Szothar i Farfan działali wspólnie. A ja tak mu ufałam. Co za tren To jasne, że tworzyli jakąś szejkę złodziei. Z pewnością planowali nas okraść. No i mieszkanie Heralda. Dlatego na niego napadli. To straszne. Banda opryszków działająca pod moim dachem. Szukająca ofiar wśród moich przyjaciół. Możesz odejść. Później o tym porozmawiamy. Przepraszam. Tak, to ja. Powiedział coś? Chodzi o serce? Przyznał się? Rozumiem. To prawda, że przesłuchiwała cię policja? Tak. Pani Lucrecia ma o to pretensje. Co im powiedziałeś? Ty coś wiesz? Powiedziałam inspektorowi, że widziałam farfana w pokoju Selsa. To ten morderca, którego szuka policja? Farfan Selsa w tym domu. Mówiłam, żebyś o tym nikomu nie wspominała. Nie mogłam tego zataić Widziałaś, w jakim stanie był Selca. Pani, Pani Lucrecja, nie daruje ci tego. Zobaczysz. Dlaczego? Co mamy może obchodzić znajomość Selca z Farfanem? Skoro widziałeście go to wcześniej, powinniście było od razu powiedzieć. Dobrze wiesz, że Twoja mama nie Dlaczego? lubi skandali. Dlatego kazałam Palomie trzymać język za zębami. W takie sprawy lepiej się nie mieszać. Paloma słusznie postąpiła. Nie można ukrywać takich rzeczy. A no, niby kiedy widziałaś tu tego Farfana? Co cię to obchodzi? Rozumiem. W porządku, na razie. Co z selcem? Powiedział coś. Selso Selco zmarł. Nie żyje. Nie była pani zbyt przywiązana do swojego szofera. Jestem oburzona, że używał mojego domu jako kryjówki dla swoich bandyckich wypadów. To tylko przypuszczenie. Musimy jeszcze wiele wyjaśnić. Jak? Celso i Farhan nie żyją. Będzie pan musiał zamknąć tę sprawę. Nie będę zabierał państwu więcej czasu. Odprowadzę pana. A nie mówiłam? To nie jest dobre miejsce na rozmowę. Przejdźmy do biblioteki. W takich sytuacjach należy zachować zimną kawę. Jeden fałszywy krok i można wpaść w najgłupszy sposób. Dobry wieczór, morderczynio. Coś się stało? Nie. Jakiś głupi żart. Takie telefony wyprowadzają mnie z równowagi. Już późno, możesz odejść. Dobrze, proszę pani. Dobranoc. To dopiero początek. Od dziś nie zaznasz chwili spokoju. Mogę wejść? Proszę. Widzę, że jesteś w świetnym nastroju. Od dawna tak dobrze się nie czułam. Poznałaś jakiegoś faceta? No wiesz? Co też ci przyszło do głowy? Czuję, że moje życie nabiera sensu. Nie wiedziałam, że lubisz ten kraj. Ja też. Powinniśmy poszukać jakiegoś mieszkania. Nie czuję się zbyt dobrze w hotelu. Skoro tak ci na tym zależy, poszukaj czegoś. Ja mam inne sprawy na głowie. Czekam na Jose Antonio. Przyjdzie tu. Musimy porozmawiać o interesach. W takim razie nie przeszkadzam. Zostawić Ci gazetę? Dziękuję. Nie ma za co. Ciao. Dramat w rezydencji de la Torre. Celso Lopez, kierowca państwa de la Torre, zmarł wczoraj w nocy w drodze do szpitala na skutek rany postrzałowej. Śledztwo utrzymywane jest w ścisłej tajemnicy, ale nieoficjalnie dowiedzieliśmy się, że policja nie wyklucza możliwości, że Celso Lopez był zamieszany w sprawie śmierci Rafaela de la Torre. Oraz zamach na jego nieślubną córkę Milagros Vargas i mecenasa Gerarda Beido. Milagros Vargas. Nieślubna córka Rafaela de la Torre. Natychmiast wezwano pogodowie oraz zawiadomiono policję, która poszukiwała Lopeza jako domniemanego wspólnika Petera Farfana. A więc Celson. To wszystko jest bardzo dziwne. Dlaczego mieszają do tego Milagros i mnie? Mnie. W jaki sposób ta informacja przedostała się do prasy? Przysięgam, że nie miałem takiego zamiaru. Zadzwonił znajomy dziennikarz. Mam wobec niego pewne zobowiązania, więc trochę mu powiedziałem, ale żadnych poufnych informacji. Jak szef, sam mu to wytłumaczysz. Błagam o wyrozumiałość. Każdy może pełnąć jakąś kawę. Nie w moim zespole. Co ci strzeliło do uba? Przekupiliście? Szefie, mogę mieć długi język, ale nikt mnie nie kupi. Może mnie pan wylać z roboty, ale proszę mnie nie obrażać. W porządku. Postaram się to jakoś załatwić. Zostaw mnie samego. I żeby mi się to więcej nie powtórzyło. Dzięki, szefie. Tak, panie komendancie? Z pewnością czytał pan już gazetę. Tak. Małe zagranie taktyczne z mojej strony. Co ty na to? A jak myślisz? Nasze nazwiska w chronice policyjnej. Jakbyśmy byli przestępcami. To sprawka tego Salate. Nie ma innego wytłumaczenia. Boję się. Pani Lucrecja była bardzo niezadowolona. Miałam wrażenie, że osłania Farfana. Mówiłam ci, lepiej się nie mieszać do takich spraw. Co teraz będzie? Wyrzuci nas? Z panią nigdy nie wiadomo. Na razie czekam, aż zapyta, od kogo don Gerardo dowiedział się o wyrzuceniu z domu Milagros. Dzień dobry. Pani Lucresia już wstała? Chyba nie. Melisa nie jest, jest z nami śniadania. Wyszła wcześniej rano. Chcę znaleźć jakieś mieszkanie. Ay, no veía la hora de mi pequeña venganza de anoche. Wiesz, co wczoraj zrobiłam? Zadzwoniłam do Lucresi. Powiedziałam tylko. Dobry wieczór, morderczynio. Nie odłożyłam słuchawkę. To ty dzwoniłaś? Byłem u niej, kiedy odebrała telefon. Była tak wściekła, że nie potrafiła tego ukryć. Serio? A coś ty robił o tej porze u Lucresi? Wyzwała mnie w związku ze śmiercią jej kierowcy. Został postrzelony przez policję. W jej domu? Nie, na przedmieście w Jakimś cudem udało mu się dotrzeć do domu. Policja była strasznie zdenerwowana. Bała się, że szofer ją wsypie. Dlatego mnie wezwała. Nie za bardzo rozumiem. Szofer był jej wspólnikiem? Raczej pośrednikiem w kontaktach z facetami od brudnej roboty. Więc mój telefon dostrzał w dziesiątkę. Padła w histerię. Ale mimo to nie uważam, że powinnaś do niej wydzwonić Może zacząć podejrzewać. Nigdy się nie domyśli. Dla niej ja nie żyję. Poczęłam się taka szczęśliwa. Opowiadaj Na pewno wszyscy są bardzo przejęci śmiercią tego kierowcy. Tak. Pracował u nich przez wiele lat. Benjamin, Lucrecia, Lucia, Fernanda, Sebastian, wszyscy są poruszani. Jedni mniej, inni bardziej. A Milagros Vargas, jak zareagowała? Milagros Vargas? Przestań udawać. Wiem, że Rafael de la Torre miał nieślubną córkę, która mieszka teraz w Lucrecji. Dlaczego nic mi nie powiedziałeś? Ja, dlaczego ukrywałeś przede mną istnienie tej dziewczyny? Był to film z serii Cud z miłości, opracowanie wersji polskiej, studio Publishing. Tekst? Danuta Kędziorska czytał Janusz Koziół. Co tu wyrzuć? Nie kupu włoskiego makaronu.